Witam Was bardzo serdecznie w ten piątkowy, przedweekendowy, no poranek jeszcze można by powiedzieć. Odezwała się do mnie firma Railbox kropka p l, firma produkująca elektronikę dla modelarzy, dekodery do lokomotyw, centralki. Przekazała do testowania troszeczkę akcesoriów, w związku z tym, że większość moich lokomotyw, wagonów są to już produkty w zasadzie zamknięte, zrobione, przerobione. Chciałbym, żeby te listwy, te dekodery później zostały zamontowane w wagonach moich widzów, co mi da jakieś kolejne wyzwanie, pozwoli mi nagrać ciekawy materiał z montażu takiego dekodera w wagonie, bądź przeróbki oświetleniowej takiego wagonu, a może troszeczkę spopularyzuje modelarsko, może troszeczkę rozwinie kanał. Więc do rzeczy. W najbliższym czasie na kanale i na grupie facebookowej zostanie ogłoszone warunki, na podstawie jakich wybiorę wagon. Chciałbym, żeby to wyglądało w ten sposób, że osoby, które są zainteresowane i chciałyby przekazać taki wagon do modyfikacji, zamieszczą jakieś ciekawe zdjęcie. Chciałbym, żeby było to zdjęcie w stylu komiksowym, jakiejś scenki rodzajowej z makiety z ciekawym opisem. Później po prostu zrobimy głosowanie na samym, albo na Facebooku, albo na YouTubie. Nie wiem, czy YouTube w ogóle daje takie możliwości. No i zwycięzca przekaże, zwycięzca albo wybrany, może tak to nazwijmy, przekaże wagony, które zostaną przerobione pod te listwy oświetleniowe. Zostaną do nich zamontowane te listwy. Są to listwy dedykowane do wagonów serii sto dziesięć, sto dwanaście bodajże od Piko, ale bez większego problemu powinny też pasować do innych wagonów, zwłaszcza że te moduły tutaj można odłamywać, można to jakoś spróbować połączyć. I dlatego też chciałbym na wizji, na, podczas kręcenia odcinka dla Was, przygotowując kolejny tutorial, przerobić takie wagony i pokazać, jak można także oświetlić wagony dedykowanymi listwami i że D C C wcale nie musi być trudne i nie musi być bardzo skomplikowane. Zatem yy, śledźcie grupę facebookową, śledźcie kanał. Sądzę, że w, w najbliższych kilku dniach, może nawet dzisiaj, pojawią się już wstępne yy, takie wymogi. Nie chcę używać słowa konkurs, bo to, to jest trochę za duże słowo, szczególnie na tak mały kanał, ale yy, pojawią się jakieś informacje, w jaki sposób będziecie mogli spróbować wziąć udział w, uczestniczyć może w przygotowaniu tego tutoriala. Pozdrawiam wszystkich bardzo serdecznie. Dziękuję firmie, firmie Railbox za przekazanie wszystkich tych materiałów do testowania. Mamy tutaj dwa dekodery jazdy, mamy moduł pętli zwrotnej, który kiedyś prosiliście, żeby omówić. Mamy także dekodery oświetlenia wagonów. Sądzę, że chciałbym, żeby to wszystko trafiło do Was przy okazji tworzenia jakichś fajnych tutoriali, które mam nadzieję w przyszłości Wam też do czegoś się przydadzą, do czegoś pomogą. Dzięki Wam bardzo serdecznie za uwagę, pozdrawiam Was wszystkich bardzo serdecznie. Dziękuję Wam za tysiąc dwieście subskrypcji, bo już chyba licznik mamy w tej granicy na tak niszowy kanał, na tak niszową tematykę jak modelarstwo, biorąc pod uwagę tylko Polskę, to naprawdę w moim mniemaniu super wynik i dziękuję Wam jeszcze raz bardzo za to. Pozdrawiam Was wszystkich bardzo serdecznie, do usłyszenia, cześć.